Cześć, witajcie, z tej strony ja, Oliveros11 w odcinku. Dzisiaj przychodzę z dobrymi wieściami, całkiem pozytywnymi. A więc wczoraj nagrałem film, gdzie mówiłem, że rzekomo 13 bohaterów z Wyspy Węży niestety umarło. Co okazało się całe szczęście nieprawdą. Dzisiaj, czyli poniedziałek 29 marca, lutego, okazało się, że są w niewoli. Mam nadzieję, trzymam serio kciuki za to, że wyjdą i że uda im się przetrwać więzienie rosyjskie. Nie wiadomo, co się teraz z nimi dzieje, ale wiadomo, że żyją, to jest najważniejsze. Informacje te mam z telewizji, a w telewizji raczej by nie gadali głupot. I ta informacja krąży już od kilku godzin, ale dopiero co wróciłem ze szkoły. Więc tak, dzisiaj krótki odcinek. Miał dzisiaj nie być odcinka, ale świetna informacja się przytrafiła, że 13 bohaterów, którzy postawili opór największemu gnojowi i największemu zbrodniarzowi wojennemu od lat, jakim jest Putin. No i dobrze, że po prostu żyją i mam nadzieję, że wrócą na Ukrainę bez większych uraz na zdrowie. Więc na zdrowiu. Trzymajcie się i cześć.